Zapraszamy do reklamy.
R T V Euro A G D Black Friday Weeks. Obniżki na tysiące produktów. Na przykład pralka Samsung A I Eco Bubble. Najniższa cena z trzydziestu dni przed obniżką to dwa tysiące czterysta dziewięćdziesiąt pięć. Teraz za dwa tysiące sto dziewięćdziesiąt pięć złotych. Taniej o trzysta złotych. I do maja nie płacisz. trzydzieści rat zero procent, R R S O zero procent. Promocja ratalna do siedemnastego listopada. Regulamin w sklepach i na euro kropka com kropka p l.
Dobrze, ciociu.
No.
Ciociu, chciałabym pożyczyć.
Halo? Halo? Skarbie, słabo cię słyszę.
Życzyć ci wszystkiego najlepszego.
Dziękuję, kochanie.
Pożycz bliskim tego, co najlepsze, a pieniądze pożycz w P K O Banku Polskim. Pierwsza pożyczka? Weź ją przez aplikację I K O samodzielnie lub z pomocą pracownika oddziału. R R S O jedenaście przecinek pięćdziesiąt siedem procent. Udzielenie pożyczki jest uzależnione od posiadania zdolności kredytowej. Więcej na p k o b p kropka p l. P K O. Twój bank polski.
My tu na Podhalu bieramy Witaminer Senior D trzy. Witaminer Senior D trzy mosyćko co trza, ale dudków kosztuje mało.
Suplement diety Witaminer Senior D trzy to zestaw witamin i minerałów stworzony z myślą o seniorach. Wzbogacony aż o dwa tysiące jednostek witaminy D, która wspiera układ odpornościowy.
Tak dobrego zestawu witamin jak Witaminer Senior D trzy, no i starsi górole nie pamiętają.
A dla wsparcia prawidłowego widzenia seniora, zawierający witaminę A, nowy Witaminer Senior D trzy z luteiną. Więcej informacji na witaminer kropka p l. Aflofarm.
Kochanie, idę do Żabki po promocję.
Tak w szlafroku?
No przecież to blisko.
Poczekaj, idę z tobą.
Tak, w piżamie.
Nina już wie, że promki ma najbliżej w Żabce. Napój Pepsi półtora litra za siedem pięćdziesiąt przy zakupie dwóch sztuk z Żabką. Najniższa cena z trzydziestu dni przed obniżką osiem pięćdziesiąt. Żabka. Uwolnij swój czas.
Ojej, a się przestraszyłem, Barbara.
Czego, Marian?
Strasznie niskie ceny mają w Media Expert. Patrz, patrz o ile taniej z kodem.
Marian, to się nie ma co bać, tylko trzeba brać.
No pewnie, z kodem taniej.
Teraz w Media Expert strasznie niskie ceny. Telewizory, laptopy, ekspresy, roboty sprzątające i A G D. Z kodem taniej. Więcej w sklepach i na media expert kropka p l.
Żegnamy reklamy.
Program Trzeci Polskiego Radia, niedziela drugiego listopada, minęła trzynasta. Agnieszka Drost, zapraszam na serwis Trójki. Przy cmentarzach nadal spory ruch, policja apeluje o zwracanie uwagi na innych użytkowników drogi. Sprawa uchylenia immunitetu Zbigniewowi Ziobrze pojawi się najprawdopodobniej w porządku piątkowego posiedzenia Sejmu. Naczelna Izba Lekarska chce wprowadzenia nocnej prohibicji na terenie całego kraju.
W rejonie cmentarzy wciąż obowiązuje zmieniona organizacja ruchu. Policja apeluje, by osoby odwiedzające nekropolię stosowały się do tymczasowego oznakowania oraz poleceń funkcjonariuszy kierujących ruchem. Kierowcy powinni do, także dostosować prędkość do panujących warunków drogowych, przypomina aspirant Natalia Karpińska z Komendy Miejskiej Policji w Elblągu.
Trzeba tą uwagę skupić przede wszystkim na prędkości, ale też, jak my to czasami mówimy, trzeba mieć oczy dookoła głowy, zwłaszcza przy manewrach cofania. Spodziewajmy się tego, że piesi będą krążyć między samochodami, czy też inne pojazdy będą wycofywały, wszyscy będą pewnie to robić jednocześnie, tak jak to bywało w latach ubiegłych, więc głównie szczególną uwagę musimy zachować właśnie przy tych manewrach.
Od piątku na polskich drogach doszło do stu czterdziestu sześciu wypadków, zginęło w nich sześć osób. Policja zachęca, by w miarę możliwości korzystać z komunikacji zbiorowej. Sprawa uchylenia immunitetu byłemu ministrowi sprawiedliwości, posłowi PiSu Zbigniewowi Ziobrze, prawdopodobnie pojawi się w porządku dziennym piątkowego posiedzenia Sejmu, powiedział wicemarszałek Sejmu Piotr Zgorzelski. W czwartek wnioskiem zajmie się Sejmowa Komisja Regulaminowa Spraw Poselskich i Immunitetowych. W piątkowym oświadczeniu Kancelaria Sejmu przekazała, że marszałek Szymon Hołownia wyznaczył Ziobrze trzydniowy termin na zrzeczenie się immunitetu. Termin ten upływa w poniedziałek. Prokuratura chce postawić byłemu ministrowi sprawiedliwości aż dwadzieścia sześć zarzutów, w tym najpoważniejszy o kierowanie zorganizowaną grupą przestępczą. W przeprowadzonych minionej nocy i rano rosyjskich atakach na Ukrainę zginęło sześć osób, w tym dwoje nastolatków. Rosjanie atakowali dronami i rakietami między innymi obwody Dniepropietrowski i Odeski. W wyniku rosyjskich bombardowań w Zaporożu zniszczonych lub uszkodzonych zostało trzydzieści budynków, a pięćdziesiąt osiem tysięcy osób pozostaje bez prądu. Mieszkaniec Zaporoża Wiktor Szuka w rozmowie z dziennikarzami powiedział, że eksplozje obudziły go w środku nocy.
Два часа проснувся від вибухів, а в два десять дуже сильний вибух був, і посипались стекла, криша, ну, шифер посипався.
Obudziłem się o drugiej w nocy z powodu eksplozji. Dziesięć minut później nastąpiła kolejna, bardzo silna eksplozja. Szkło i dachówki latały w powietrzu.
Вискочив на вулицю, ну, диму дуже багато було, як угар такий.
Wybiegłem na ulicę. Wszędzie było pełno dymu, jak w pożarze. Nie było też prądu.
Ну, темно, світла не було.
Na froncie trwają zacięte walki między innymi o kluczowy dla obrony całego Donbasu Pokrowsk oraz Kupiańsk, ważny węzeł kolejowy na północnym wschodzie Ukrainy. Siły zbrojne Ukrainy do obrony Pokrowska wysłały dodatkowe siły, w tym jednostki specjalne. Naczelna Izba Lekarska opowiada się za wprowadzeniem nocnego zakazu sprzedaży alkoholu na terenie całego kraju. Od wczoraj nocna prohibicja obowiązuje w dwóch warszawskich dzielnicach. Są to Śródmieście i Praga Północ.
Zakaz dotyczy sklepów, stacji benzynowych oraz stoisk detalicznych w lokalach gastronomicznych. Jego przestrzeganie kontroluje policja. Celem jest zwiększenie bezpieczeństwa oraz ochrona zdrowia mieszkańców. Wiceprezes Naczelnej Izby Lekarskiej doktor Klaudiusz Komor na antenie Polskiego Radia mówił, że samorząd lekarski popiera wprowadzenie nocnej prohibicji.
Każdy sposób, który mógłby chociaż trochę ograniczyć te zatrważające liczby dotyczące spożycia w naszym alkoholu w naszym kraju, jest godny poparcia i wydaje się, że nocna prohibicja jest dobrym sposobem, co pokazują chociażby dane z tych miast, w których już została ona wprowadzona.
Częściowa prohibicja w dwóch stołecznych dzielnicach to na razie program pilotażowy. Docelowo od czerwca przyszłego roku ograniczenie sprzedaży alkoholu w nocy ma obejmować całą Warszawę. Przemysław Lis, Polskie Radio.
A do tej pory nocną prohibicję wprowadziło około stu osiemdziesięciu gmin w całym kraju. Służby graniczne poszukują właściciela owiec, które wczoraj wieczorem przeszły przez polsko-niemiecką granicę w Kostrzynie nad Odrą. Stado liczy dwadzieścia owiec. Zwierzęta zostały zabezpieczone i czekają na odbiór przez właściciela. O pomoc w jego odnalezieniu prosi Mateusz Runge z Polsko-Niemieckiego Centrum Współpracy Służb Granicznych, Policyjnych i Celnych.
Jeżeli ktoś z Państwa posiada informację, czyje mogą być to owce lub jest właścicielem, prosimy o skontaktowanie się z Polsko-Niemieckim Centrum Współpracy Służb Policyjnych w Świecku.
Owce mają polskie identyfikatory, a na odbiór czekają po stronie niemieckiej. To był serwis Trójki.
Więcej informacji na portalu polskieradio dwadzieścia cztery kropka p l.
Do końca dnia bez opadów tylko na południowym wschodzie i tam też najcieplej, nawet osiemnaście stopni. Poza tym pochmurno z przelotnym deszczem i od dziesięciu stopni na Suwalszczyźnie do piętnastu w centrum.
Autopromocja.
dwanaście tysięcy dni. Katastrofa promu Jan Heweliusz. Michał Matus.
Zaraz na samym początku pracy nad tym podcastem okazało się, że tym, co w tej historii jest dla nas najważniejsze, nie była sama katastrofa Heweliusza, różnego rodzaju awarie, które były związane z tym promem, czy problemy z akcją ratunkową, tylko najbardziej interesujące nas było w tej katastrofie to, co się wydarzyło po niej. To, co się wydarzyło z tymi wszystkimi ludźmi i to są zarówno marynarze, którzy ocaleli z tej katastrofy, dziewięć osób z sześćdziesięciopięcioosobowego składu, który w ogóle na pokładzie Heweliusza znalazł się wtedy. No ale to są też oczywiście te osoby, które po prostu straciły w tej katastrofie najbliższych. Dużo, dużo większa grupa ludzi, wdów, sierot. No i to są ludzie, którzy do tej pory w cieniu tej katastrofy żyją.
dwanaście tysięcy dni. Katastrofa promu Jan Heweliusz. Oryginalny podcast radiowej Trójki. Autorzy Anna Dudzińska i Michał Matus. Współpraca Zuzanna Olbińska. W podcastach i na antenie już piątego listopada.
Autopromocja.
Zapraszamy do reklamy.
Pani Barbaro, pani Barbaro, widziała pani, że w Media Expert można kupić kawy, płyn do prania, kapsułki do zmywarki albo karmę dla psa?
Panie Pascalu, no jakby to...
A, a, a widziała pani?
No wiedziałam, przecież Marian w Media Expert każdą okazję wywęszy. I teraz ma jeszcze tę aplikację.
I w niej pewnie jeszcze więcej okazji.
No i z darmową dostawą do sklepu.
Aha.
Karma dla zwierząt, środki czystości, kawa, końcówki do szczoteczek, klocki Lego. Wszystko w jednym miejscu. Wszystko na media expert kropka p l.
Czy wszystkie elektryczne samochody są takie same? Każdy daje Ci komfortową ciszę, możliwość darmowego parkowania w mieście czy jazdy buspasem. A Twoje B M W to materiały premium, innowacyjne technologie i radość z jazdy potęgowana dźwiękiem skomponowanym przez Hansa Zimmera. Teraz elektryczny S U V B M W i X jeden już za osiemset pięćdziesiąt złotych netto miesięcznie. Dostępny z dopłatą do czterdziestu tysięcy złotych w programie Nasze Auto. B M W. Radość z jazdy. sto procent elektryczna.
Co robić, żeby serce służyło nam przez długie lata? Regularnie się badać, stosować dietę bez tłuszczy zwierzęcych i soli, spacerować. Najlepiej pół godziny dziennie i co również ważne, zażywać Neomag Cardio. Suplement diety Neomag Cardio zawiera nie tylko odpowiednią dawkę magnezu, ale też dodatkowe cenne składniki wspierające układ krążenia, prawidłową pracę serca oraz odpowiednie ciśnienie krwi.
Neomag Cardio to najlepszy wybór dla serca.
Neomag Cardio. Więcej niż magnes. Potas wspomaga w utrzymaniu prawidłowego ciśnienia krwi. Wyciąg z głogów wspomaga prawidłową pracę serca i krążenie krwi. Aflofarm.
Tylko w ten weekend kupuj bez V A T. Wejdź na mediamarkt kropka p l lub zadzwoń na infolinię siedem dziewięć dziewięć trzy pięć trzy pięć trzy pięć. Stwórz zestaw z minimum dwóch produktów. Szczegóły i wykluczenia w regulaminie. MediaMarkt.
Odkryj inne światy z audiobookami od Storytel. Spacer na tropie zbrodni albo pieczenie ciast z elfami. Każda chwila z audiobookami od Storytel to twój czas na dobrą historię. Słuchaj od dziewiętnastu złotych i dziewięćdziesięciu pięciu groszy miesięcznie przez pierwsze cztery miesiące.
A po spacerze zajrzymy do apteki po Zdrovit Skurcz Senior.
Elu, jest tyle środków na skurcze, a ty ciągle stosujesz ten jeden. Dlaczego?
To proste. Zdrovit Skurcz Senior to kompleksowa pomoc. Zawiera magnez, potas i ekstrakt z głogu. Nie tylko wspiera pracę mięśni, ale wpływa też na prawidłowe ciśnienie i wspomaga krążenie krwi. To suplement diety stworzony z myślą o potrzebach seniorów.
Przekonałaś mnie. Chodźmy do apteki po Zdrovit Skurcz Senior.
Zdrovit. Marzysz o nowym Volkswagenie? Sprawdź modele z rocznika dwa tysiące dwudziestego piątego dostępne od ręki w wyjątkowej ofercie wyprzedażowej z korzyścią nawet do czterdziestu jeden tysięcy dziewięciuset złotych.
Volkswagen.
R T V Euro A G D Black Friday Weeks. Obniżki na tysiące produktów. Na przykład laptop gamingowy Lenovo, procesor A M D Ryzen pięć. Najniższa cena trzydziestu dni przed obniżką to trzy tysiące czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć. Teraz za dwa tysiące dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Taniej o pięćset złotych. I do maja nie płacisz. trzydzieści rat zero procent, R R S O zero procent. Promocja ratalna do siedemnastego listopada. Regulamin w sklepach i na euro kropka com kropka p l.
Żegnamy reklamy.
Trójka. Program Trzeci Polskiego Radia.
Salon, ulica, Dancing.
Halo, halo, moje uszanowanie, mówi Jan Emil Młynarski. Zapraszam serdecznie do audycji Salon Ulica Dancing. Najbliższe dwie godziny z piękną muzyką, a czas mamy wyjątkowy, świąteczny, podniosły, rodzinny. Jakoś tak wszystko zwolniło, ale oczywiście również czas jesienny. Audycja zapowiada się pięknie. Zapraszam serdecznie. Zacznijmy od tej pięknej piosenki wszechczasów. Zbigniew Maciejowski, słowa i muzyka. Piosenka napisana w roku tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym. Zaśpiewa Janusz Popławski, Złociste chryzantemy.
Chryzantemy złociste w kryształowym wazonie stoją na fortepianie, kojąc smutek i żal. Poprzez łzy srebrno-mgliste do nich wyciągam dłonie, szepcąc wciąż jedno zdanie: czemuś odeszła w dal. Nic mnie dzisiaj nie cieszy, gdy skończyły się sny. Któż me serce uleczy i z oczu zetrze łzy? Chryzantemy złociste, uśmiechnijcie się do mnie. Może wśród dawnych wspomnień zaginie żal.
Chryzantemy złociste, uśmiechnijcie się do mnie, może wśród dawnych wspomnień zaginie żal.
Janusz Popławski, jedno z tang, polskich tang wszechczasów. Wiem z korespondencji, że często w niedzielę jesteście Państwo w podróży, a teraz w te święta, wyjątkowe święta, jesteście tym bardziej w podróży, więc pozdrawiam wszystkich, którzy są w podróży. Nie tak dawno skończył się konkurs chopinowski, następny za pięć lat. Mam swoich ulubionych chopinistów, wirtuozów. Konkurs chopinowski obserwuję od lat dwudziestu, czyli w dwa tysiące piątym roku byłem na konkursie regularnie pierwszy raz i wtedy wygrał wspaniały, niesamowity Rafał Blechacz. W tym roku też miałem przyjemność być kilka razy. Konkursu komentował nie będę, ale ponieważ odwiedzamy groby bliskich w ten czas, to może to jest okazja, żeby przypomnieć jednego z największych chopinistów świata i mojego ukochanego chopinistę, urodzonego w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym ósmym roku w Belgradzie, Iwo Pogorelicza. Z Iwo Pogoreliczem to była taka historia, że po mniejszych, ale istotnych sukcesach na różnych konkursach w latach siedemdziesiątych zawitał do Warszawy w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym na konkurs chopinowski, dziesiąty konkurs chopinowski wówczas. I szedł przez etapy jak burza. Nie został jednak dopuszczony do finału, co wywołało wielkie kontrowersje i jeszcze większe oburzenie przewodniczącej jury Marty Argerich, która na znak protestu postanowiła zrezygnować z zasiadania w jury. Paradoksalnie ta sytuacja przyniosła Pogoreliczowi wielką, wielką sławę, zainteresowanie.
I całe to zdarzenie zaowocowało zaproszeniami na koncerty w najważniejszych salach świata. Carnegie Hall w osiemdziesiątym pierwszym roku i tak dalej, i tak dalej. Proszę Państwa, zatem Ivo Pogorelich w tej cudownej sonacie, a w zasadzie we fragmencie sonaty, to jest część, część trzecia sonaty b-moll numer dwa, opus trzydzieste piąte. Ivo Pogorelich wtedy na konkursie zagrał to zupełnie po swojemu i to było tak piękne. Ciekawe, kto z Państwa to pamięta. Posłuchajmy w ten wyjątkowy czas. Gra Ivo Pogorelich popularnie Marsz żałobny.